Sobota, trzydziesty trzeci tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z pierwszej Księgi Machabejskiej opowiada o śmierci króla Antiocha. Tak, tego strasznego człowieka, który posłał na tamten świat wielu Żydów, którzy byli wierni prawu, tego, który zmuszał do przyjęcia pogańskich zwyczajów. I ten okrutny człowiek, Antioch czwarty Epifanes, umiera. Każdy umrze. Nawet największy oprawca umrze. I zapisane jest to, że Antioch jakoś przed śmiercią zdaje sobie sprawę, że umiera trochę z tego powodu, że zbezcześcił świątynię w Jerozolimie, że zabrał naczynia. Autor chce pokazać, że, że to się mści, że, że odrzucenie Pana Boga prędzej czy później się na, wróci na człowieka jak bumerang za to, co robimy. Ale nawet gdybyśmy nie mieli takiej koncepcji zemsty czy kary za życia, to trzeba powiedzieć uczciwie, że każdy władca, czy to Hitler, czy Stalin, czy, czy prezydent, czy, czy burmistrz, czy król, czy ktokolwiek, on umrze. On umrze i to jest nasza jedna z największych nadziei. Że tyranie, które są, one się, one się prędzej czy później skończą, że ludzie, którzy nam nieraz napsują krwi, oni też umrą. I może sobie ludzie nie zdają z tego sprawy, ale prędzej każdy z nas stanie po tamtej stronie, że śmierć tak naprawdę pomaga rozwiązać problemy, które my ludzie czasami sobie nie możemy rozwiązać. I trudno tak mówić, żeby, że cała nadzieja jest w śmierci, ale żeby też mieć takie właśnie spokojne podejście do tego, spokojnie, spokojnie. Jak to mówią, dłużej klasztora niż przeora. Spokojnie i on też kiedyś umrze, ona kiedyś umrze i to nie jest tak, że, że to, co my ludzie nie potrafimy rozwiązać, to Pan Bóg rozwiąże, powołując ludzi na tamten świat. Miejmy naprawdę nadzieję, że w to, że nie wszystko od nas zależy, wiele naprawdę zależy od Boga i, i czasu, który wyznaczył ludziom na życie. Psalm dziewiąty mówi o tym: chwalić Cię będę, Panie, całym sercem moim, cieszyć się będę i radować Tobą, zaśpiewam psalm na cześć Twego imienia. I w ogóle jak tak słuchamy tego psalmu i tego uwielbienia, tego wychwalania Pana Boga, to człowiek sobie myśli, jak ten psalmista jest w tym autentyczny. No bo napisać cieszyć się będę i radować Tobą, to tak jak ktoś mówi, cieszę się, dziecko, cieszę się Tobą, raduję się Tobą, cieszę się po prostu, jaki, cieszę się żono Tobą, cieszę się mężu Tobą, cieszę się matko, ojcze, jakich mam super rodziców. Cieszę się z tej szkoły, po prostu cieszę się z tego samochodu, jak dobrze jeździ, no cieszę się z mojej pracy, no jaka dobra praca, albo z mojego szefa. Cieszę się z tych wspaniałych widoków, które są na tym świecie. Z czego ty się cieszysz, z czego ty się radujesz? Czy w tym, w tej liście, na tej liście radowania się, cieszenia się, czy to jest jedzenie, czy to są widoki, czy to są podróże, czy to jest wolne, czy to jest drugi człowiek, czy na tej liście jest Bóg? Czy możesz powiedzieć, cieszę się, ja to mam naprawdę dobrego Boga. Naprawdę mamy dobrego Boga, kocha nas, odpuszcza nam grzechy, obiecuje nam życie wieczne, pomaga nam w każdej sytuacji, mówi, że nas nie zostawi.
Po wszystkie dni aż do skończenia świata. Czy nie mamy fajnego Boga? Czy nie mamy naprawdę dobrego Boga? Czy nie możemy się naprawdę cieszyć Nim? No jest się, jest się kim cieszyć. Naprawdę ucieszmy się. Ucieszmy się, bo mamy bardzo, bardzo dobrego Boga. I ten bardzo dobry Bóg w Ewangelii Łukasza w dwudziestym rozdziale mówi o tym, jak to będzie po śmierci. No, przychodzą do Jezusa, mówią o tym, że no, ciężko mówić o, o, o życiu po śmierci, Saduceusze, no bo, no bo jak ktoś na przykład miał siedem żon, yy, po prostu, czy siedem mężów, no to jak ta kobieta z tego opowiadania, jak miała siedmiu mężów, to którego będzie żoną po śmierci? Jezus tłumaczy, że tak nie będzie, tam nie będą się żenić, ani za mąż wychodzić. Kiedy słuchamy tych opowieści Jezusa, to mówimy tak, no z jednej strony to jest racja, ale z drugiej mamy takie poczucie, to co, nie będzie więzi z żoną, z mężem? Nie będzie takiej więzi z dziećmi, nie będę pamiętał, albo nie będzie to na innym poziomie. Boimy się tego, boimy się, że to ci, którzy są bliscy, nie będą może tacy bliscy. Nie, nie wiem, jak to będzie. Naprawdę nie wiem, jak to będzie. Fajne jest to, że się naprawdę prędzej czy później dowiemy, ale nie bójmy się przyszłości. Na pewno jest życie po śmierci. Na pewno Pan Bóg krzywdy nam nie zrobi. Natomiast to, co dzisiaj nam się czasem wydaje absolutnie konieczne, takie nie będzie. Co absolutnie niezbędne, takie nie będzie. I to, co nam się może takie wydaje konieczne, to jak, jak dziecku, które przed narodzeniem wydaje się, że te wnętrzności matki są konieczne do przeżycia. Nie. Wyjdziesz na ten, ten świat i zobaczysz, że bez matki można żyć, że tak naprawdę nie musisz być fizycznie z nią związany, związana, żeby przeżyć na tym świecie. Masz nowe życie niezależne. Nie wiem, jak to będzie, ale już się cieszę, że, że zbliżamy się właśnie do takiego świata, w którym Pan Bóg pokaże nam całkowicie wszystko inaczej. Nawet to, co wydaje się nam takie ludzkie, normalne. Trzeba kochać na tym świecie, trzeba mieć rodzinę, trzeba się też przywiązywać do przyjaciół, do ludzi, ale też trzeba mieć taki dystans mówiący, to tylko tutaj, to jest nasz świat. Co będzie potem, zobaczymy potem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.